Coś przebije. <laughs>
Hmm. Ale powiem ci, że ta czeska wersja T dwadzieścia pięć jest zarobista. Z magazynkowym wziąłem oczywiście.
No, no. Ustawienia, dźwięk sobie przyciszę. Okej.
O ja pizgam, ale będą kampić.
O, ale mnie F P S-y spadły.
Piękny, piękny matchmaking.
Ej, co jest? O. O, dawno nie gram. Za głośno.
A, no tak, ty nie wiesz. Można sobie w ustawieniach zrobić tak, że widzisz, yy, jakimi pociskami dostałeś, ile zrobiłeś i takie tam.
Co?
No.
A to sobie później ustawię. Fajną numerówkę tam przed nami. Eee, jest dwójka.
Hmm. On jest chyba premium ten I S dwa, bo to jest ruski.
A, bo jakieś malowania ma, co nie? No.
Tak, tak, to jest ruski, bo jest jeszcze I S dwa chiński.
Ta, to jest ruski.
Tak.
Wow! Aha. Wyrzuciło mnie, nie widziałem. <laughs> Przypatrzyłem się na tego.
Ładnie. Szafi.
Dobra. A ja wy- wykryłem go, niby. O, i przejechał. Oj.
Dobra. Trzeba jechać powoli do przodu, zobaczyć, co tu jest.
No tam już pojechała M X, więc.
Ale wiesz, no nic co tutaj wystawią. Tutaj mało co przyjedzie.
No to...
O.
Dwa ciężkie będą raczej, co nie?
U nich, u nich są tylko dwa ciężkie, ale tu, tutaj jak...
No właśnie, dlatego tu będą na pewno dwa ciężkie.
Nie, nie, nie o to chodzi. Tu nawet jak przyjedzie jakiś niszczyciel, to ma przesrane, tak?
Nie? No w sumie jak my go dojedziemy. A M X...
Gąsienicę zerwiesz i jedziesz dalej.
Dobra, A M X pojechał do przodu właśnie, o.
No niestety bita.
By wyspotować Achillesa. No wiem właśnie. Dobra, ja jadę. Ciekawe, czy mnie Achilles... O, o, o. Nie było mnie tu, sorry, przepraszam. Hm. Dobra, nie będę blokował tego, Tigera. By nie krzyczał. Nie...
Ja nie obniżę lufy. Ajajajajaj.
Dobra, on obniżył. W piździec. Na trzysta w ryj.
Amerykaniec, kurwa.
Właśnie te dwadzieścia dziewięć. Oj, oj, oj. O, super. Uszkodzenia po taranowaniu, minus jeden. Hmm. O, A M X podjeżdża ich. Ej, dojeżdż, dojedźmy ich.
Co?
A M X ich dojechał.
No dobra.
A czekaj, cofa. Nie jedzie ten, T dwadzieścia dziewięć. No dawaj, dawaj, typie. Dobra, ja go dojadę.
Nie trafiłem.
O! Przyjąłem na gąsienicę.
A! M czterdzieści...
Achilles.
A, M cztery A trzy jestem.
U mnie Achilles bije.
Hmm.
Ej, ej, ej. Isa zacząłem się pchać. Jak on mnie jeszcze tak zajechał?
Dasz radę za Achillesem?
No właśnie chcę go podjechać.
Czekaj, na dwóch weźmiemy go. Tam jeszcze is leci. Chował się mnie za górką.
No i po nim.
Hmm. Ja dojeżdżam tego. T dwadzieścia dziewięć.
Au.
Fuck, dobra, będzie po mnie.
Nie, on teraz strzelił, powinien strzelić za chwilę dopiero.
O, trafił. Zatrzyma się. No trudno. Uszkodzenia jakie zrobiłem, więc...
Śmieszne to. Ten Churchill jest do dupy. Działo nic nie przebija. Szczególnie, że biłem T dwadzieścia dziewięć kadłub, gdzie jest strasznie słaby u niego.
Czekaj, padłeś? Nie, żyjesz, dobra. My za długo z tym... Ee, z tymi dwoma heawiaczami się tutaj bawiliśmy.
Po silniku i co mi potem? Jedź tym wąwozem tam dalej. O, pięknie. Widać Hellcat.
<laughs>
Szybciej wycelował.
O Hellcacie mowa.
No, szybciej wycelował.
No. To co innego. I znowu narzuciło. Co jest?
Nie wiem, terenówką jakąś, lepiej.
Nie mam zielonego pojęcia.
Przodu.
Czemu tak chujowo rzuca ty? No bez przesady. Ja jadę na lewo w takim razie, bo mnie sprawy zaraz zdejmą.
No, w sumie... Czekaj, ile ty masz życia?
Mało. pięćset pięćdziesiąt.
pięćset pięćdziesiąt.
Jest...
No nie jesteś na hita dla tych tam czołgów, ewentualnie tylko Ferdynand, R H M.
Jestem na... Powyżej...
Ferdynand, Borch to kto tylko oni.
No ale tak czy siak, no kurde.
Hmm.
Nas tak rzuciło chamsko. Jadę do ciebie tam. W dupie to mam.
Sztuk, sztuk, porażka, sto expa.
<laughs>
Oj, a nie.
Na zdrowie.
<laughs> KriiZu. KriiZu.
Co?
Tak sobie pomyślałem,
No, <laughs> brawo.
a to już jest nieźle, nie?
Gratulacje.
Że może jutro...
O Jezu. No mów, mów.
Albo to nie, to nie.
No mów, no kurde.
Nie, już mnie zdemotyw...
Ja się domyślam, co ty chcesz, ale...
zdemotywowałeś mnie. Ja się wstydzę mówić pod presją.
Czasu.
Pierdalaj.
O kurde.
Dobra.
Ping mi skoczył.
Hmm.
Dziwne. Ping mi skoczył. Ciekawe, czy to przez brata, czy nie.
Przez to, że abadum się poddał i pod presją działa. Może Dickermax kiedyś podjedzie pod górkę.
O kurde, co tu jedzie?
Kurwa, na chuj uważać, jak ja dopiero wjeżdżam na tą górkę, no. Hitman, Czeczen, Panterka.
Cromwell. Hmm. Ej, na serio coś mam jakieś dziwne lagi.
Może brat wszedł na to. Ja on ci podjeżdża chyba.
No to niech podjedzie.
Dobra, Fałka go zniszczyła.
No. Po tym jak zrobiłem mu trzysta damage. Stąd bije.
Dobra, za osiem sekund wracam, póki przoduję.
Tylko niech ten bulldog się pojawi chociaż.
No, no, tylko daj mu trochę dalej podjechać, okej? Bo ja tu też jestem wcelowany już.
Tam ta fałka jak podjedzie, to będzie problem.
Gdzie on?
Ja jej chyba nie przebiję.
No. Dobra, Fałka się paliło przez sekundę. Jezu, mam zeza.
Aud.
Padłeś? O fuck.
Tak.
No tak, zapomniałem, że Fałka mnie widzi. A ja nie ruszę się, bo silnik mam uszkodzony. Ja pierdolę, no.
O. W końcu lepiej rzuciło. Trudno, ocena mi osobista spadnie, ale odrobię ją w przyszłości.
I też spadnie. Ale ja się tu nie martwię.
No
Nawet nie wiem, jaką mam ocenę, bo mi wszystkie mody wywaliło.
tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden.
O. No popatrz.
No ja ostatnio sobie podniosłem o czterdzieści dobrych punktów chyba.
O.
A prawie, że non stop jeździłem tylko dziewiątką. Dobra.
Jedziemy prawo, co nie?
Tak.
Aha, ty jesteś tą, <laughs> Artu.
Jestem artylerią.
Dawaj, raszuj... Raszujemy ich. <laughs>
Czy to było działo przeciwlotnicze?
Ale samoloty nie latają.
Jak <laughs> to? Gdzie? Nie, latają w potyczkach.
No nie ma. No pff.
Żeby parę potyczek zagrać, ale to innym razem, no, skoda, porażka, no nie dziwię się, no. Oj, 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 tu nie mam zestawów naprawczych.
Ja...
Trudno.
Dziwnego, że przegraliśmy, jak nas rozwalili w pierwszych minutach już.
O. Bywa.
O, jest ktoś? Halo?
Dziwne.
Czemu tędy nikt nie jedzie?
Póki co nikt nie jedzie.
No ja czekam już celowany. Tylko znając życie pierwszy dostanę. Weź tam podjedź trochę ze, spo ze spotu ich.
O! Robisz.
O, P Z K. N A? Lol.
Dziwne. Jak nie grać niszczycielem. <laughs>
Halo. Dawaj spotuj.
Serio nic nie ma.
Środkiem. Kureczka idzie.
Możesz podjeżdżać.
Nie, nie, a w sumie.
Zobacz, już podjechałem.
Dawaj, na hita go. Uciekł.
Nie, rozbiłem sobie działo. Czy rozbiłem?
A, rozjechało.
O.
Już chciałem do niego strzelać.
Tu mamy jednego. No.
Jeden na środku, oni walczą ze sobą, no to luz.
Niech se walczą. To pojadę przy samej linii może.
No ja z tobą, już za tobą jestem, więc. Pewnie za torami arta gdzieś siedzi. Mają artę? Mają jedną.
Nie, ta arta nie będzie siedzieć za torami. Ona ma strasznie słaby zasięg.
Wow, wow, to jest koniec. Co to jest arta, bo nie widzę? A, to jest H M C. Dobra, nieważne, myślałem, że jakieś lepsze. O wilku mowa chyba, co nie?
Tego bije.
Oko. Ja muszę jeszcze podjechać.
O.
Siema. Ty szma, to do mnie strzelił, ty. Ładnie.
Pięknie.
Ej, do mnie coś wali. S osiemdziesiąt pięć, po mnie będzie. Czekaj, cztery...
Nie no, nie będzie.
pięć. Eee!
Ale musi być gdzieś niedaleko.
Uciekłem. Tak, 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 musi być. Uciekłem na szczęście. To ona? Nie. No to ona. Gdzie ty masz? To nie jest amunicja, ale dostał.
Ale pięknie.
Leży. E, o!
Ma?
<laughs> Dałbyś chociaż wycelować, okej? <laughs>
Oszukłem załogę. <laughs>
Hmm. Czekaj, uleczę tego. Co tam jest? A, pancer. R G. Po lewej masz. Ale on chyba...
Raz.
Dostał.
Tak, robiłeś, dobra.
E, na pełnym tym oddaleniu do niego.
O! Chyba dostaniemy odznaczenie.
Tak? Wow, wow, wow. Uff.
Uuu, odłamkowo burzącym bił.
Ta, dostałem.
Pięknie, zwycięstwo. Jej!
Ej.
Lifcik.
To ładny meczek nawet. O, i dobrze rzuciło.
Bardzo dobrze rzucił.
Mówiłem, idź spotuj. A ty to, o, ty żartujesz sobie chyba. A widzisz, wygraliśmy. Lewo jedziemy?
Yy, lewo możemy spróbować. No. Możemy spróbować.
No. A ty czym jedziesz? A, T sześćdziesiąt siedem.
Mhm.
Małe, szybkie gówno.
Tak. trzy sekundy strzału.
Ja mam, czekaj, ile?
trzy dwadzieścia trzy, trzy dwadzieścia sześć.
Ja mam cztery osiemdziesiąt dwa.
Potem będzie helkacik. Też no. Tym jeździć jak met też nie powinienem, ale...
O, ja tu na górkę jadę. Po lewej.
Mhm.
Wiem, że cię teraz mnie wyspotują i zabiją, ale... Czemu obok mojego zna... E, mojego niku jest taki czerwony jakby wyciszenie? Ktoś mnie nie lubi pewnie.
Yy, wciśnij G, to wtedy już nie będziesz miał. To jest od, żebyś ten.
A, czat głosowy.
O.
Kiedy ja to nacisnąłem?
A ja, czekaj, to... A to słaba górka, to nie jadę, to jadę do ciebie.
No u mnie to tak też.
No co, ja nie dam rady.
Trzeba mieć obniżenie lufy.
O, tu wie. Ja mam. Pod siebie prawie. Długiem przecież. O, tu wjadę. A to mnie zaraz wyspotują. I nie wjadę pewnie. Nie, wjeżdżam. Nie, nie wjeżdżam. <laughs> Nieważne.
Dziwne, tu nic nie ma.
Nie. Wjechałem. Nie, nie wjechałem, nieważne. Czekaj, zaraz wjadę.
Bawię się w Szweda.
I... Uhu. O, o.
Ej, ale tu nic nie ma, dobra, chodź, idziemy dalej.
No zaraz, tylko, <laughs> tylko sobie naprawię gąsienicę, okej?
A, no to chociaż tyle, że gąsienicy uszkodzili się, nie stracili życia.
O. O, naprawiaj się. Jest, dobra. Tu są. O.
No tam jest jeden.
Ale dwóch było. Oni są za górką, co nie? Tak, ale już dojeżdżają ich. Panzera wykryłem. I on uciekł mi. No on tam raszuje, to nieźle. Dadzą radę. Albo i nie.
T sześć siedem mam na górce.
Nie, dadzą radę. Dobra, git.
Miasto jak raszuje, o kurde.
Brawo. O, miasto jest... Pełne już.
To idę jechać tutaj.
Hmm? Kto tu zginął?
Arta biła. Taka bardzo szybko strzelna.
Okej, dobra. Hmm. No to jest... Jakie to jest, że tak powiem, ra...
O właśnie.
Jakie to jest rasy?
Ta.
<laughs> Kla... Raczej... Um... Wow.
Jak może tego zdejmij?
Miałem być ple...
E!
Tak.
Ale mi podjechał. Jakiego on ma krótkiego? <laughs> Jak to brzmi?
No.
To Su pięć ma takiego krótkiego wypierdka zamiast lufy.
Może troll?
To jest arta.
A. A, e, a. Dobra. O ty. Pali się.
O, ładnie.
Płoń. A dobra, to mnie już każdy wali. Papa! Dobra, na oślep.
I ta arta, co cię wali, to ma dziewiętnaście H P.
Ja nie mam wolę.
On szybko ładuje. Lubi robić głupie miny. W.
<laughs> Okej. Gdzie jedziemy? Prawo, lewo?
Ja jadę na zamek. Możesz podjechać tutaj. No to H pięć, bo byś wtedy miał najwyżej na bagno i na zamek tam bicie.
Okej. Hmm.
Oj, sorry.
O, i zaraz ci jebnę. <laughs> Gdzie ja taki błotnik teraz zostanę?
Dam ci ze swojego, przemalujesz później.
Hmm.
Praszka.
Aj.
Trudno.
No to było pewne.
No tamten K V K nawet nie mam wykończoną do końca.
Hmm.
Temu tygrysowi brakuje dziewięćdziesiąt tysięcy expa. Potem jeszcze zbierać dwa miliony, a w ogóle ze srebrem jakie problemy zawsze są.
To. Ja muszę jakieś osiemset tysięcy srebra na tego.
Dzisiaj...
Na szósty tier. No, szósty tier albo piąty stuga.
Szósty, no ty to już masz. E...
No.
No to teraz słuchaj mnie. sześć milionów ja dzisiaj wydałem. Na dziesiąty poziom.
Lol. Kurczę, schowany jest ten typek, serio? No, no to dawaj wychylaj. Jomuś, nie bój się.
Nie.
Aha, dalej za górką. No co za szmata?
Ale to wiesz co, obróć się najwyżej tutaj na tą wydemkę i masz wtedy bicie tu.
Na zamek. Hmm.
Rozumiesz? Tu może się poprze- tu masz się fajnie przestawiać, a tam powinieneś mieć bicie.
Tak, tak, tylko że wiesz, oni...
Jak coś jest.
Tylko że tam na górce jednej są i oni trochę się wychylają powoli. A nie chcę, wiesz, też...
Ale sztuk, który obok ciebie stał, właśnie go zabił.
No, no. Ah, to próbuję podjechać trochę.
Mają arty? O, nie mają, to ja sobie mogę wychylić na pałę.
No, arty nie mają, to jest o tyle dobrze, też mogę się trochę wychylać. To jest, gdzie on jest? Aha, on jest tam daleko.
Cześć, Helka. O, przebiłeś mnie.
Dobra, dobra. Bez wykrywania to tu nic nie zrobię.
Au.
Po- Pomogę wam.
Ale bym swojego zaraz trafił.
Hmm.
Podjechało K W jeden. O, miło. Miło, że chcę żyć.
No w sumie tam strzelacie się, strzelacie.
Welcome C F A. O, sztuk do mnie bije skądś. Od nich z bazy.
Hmm. Prawy górny nam przegrywa zero i dziewięć.
Dobra, naprawione. Szkodził mi działo! A już nie mam zestawu naprawczego. Gnida jedna.
Masz bicie na niego?
Oczywiście, że mam.
No dobrze, to tam jeszcze jest sztuk obok.
Tak, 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 wiem, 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 tylko... Może mnie nie wykryje. A jak tak, to przynajmniej...
Ej, tamta strona przegrała, tam jest trzy ich czołgi, a my wygrywamy. jedenaście jeden.
No. No widzę właśnie. Gdzie ten jeden padł? <laughs> Dobra, wykryjcie mi tego sztuga. Jest.
Tam obok na bazie nas.
Aj, dobra. Nie, miałem na niego bicie bez skału.
No już spierdzielił.
Na prawo mam chyba bicie. O, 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 będę miał bicie.
tysiąc dwieście damage'a, siedemset siedemdziesiąt dignięte.
Fuck. Gdzie jest ten T trzydzieści cztery? No nie!
Za daleko.
Akurat są za moim zasięgiem.
No.
O, mam go. Nie trafiłem. A dobra. G G.
Ładna bitewka.
No.
Bliżej fałki teraz. Parę tysięcy.
No. Ładnie tą siódemką się grało. No i tysiąc expa.
Faja?
Co?
O!
Nie, to fake.
To nie fake.
Cicho fake.
Mój stary to fake.
<laughs> Chuj.
To akurat nie jest fake. Faja siedem siedem. No proszę, proszę. YouTuberek nam się znalazł.
Mogę go zabić? <laughs> No.
<laughs>
Nie wiem gdzie... Idę za nim, a wiem gdzie pojadę.
Ja sobie będę chyba snajpił z góry.
A czym grasz? A... Aha, tym.
No, ma fajne obniżenie działa, także spróbuję to wykorzystać.
No.
Też nie wiem, czy to się przyda na początek. Dzięki, gościu. Obrócił mnie o dziewięćdziesiąt stopni.
To. Aha. No super, pewnie typie. Jeszcze bardziej przede mną stań, ty ułomie. A jak się teraz ruszy, to mój... No specjalnie on to robi.
Mhm. To.
osiem pięć osiem Z u nas. Um, V K.
Tu się nic nie dzieje, zaraz się okaże, że przyjadą z lodowca.
No.
No, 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 słabo.
KriiZu, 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 KriiZu. KriiZu, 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 KriiZu.
Ty chcesz?
Nic, śpiewam sobie.
Tak.
KriiZu, KriiZu, KriiZu.
O, wam podjeżdżają prawą.
Podjeżdżają. Tajpik coś pode mną, to sobie umrze.
Knife. Knife, knife. Hello guys.
O. Dałem? O, tam jeden strzał tutaj jest. Ale go starnował. Hamuj! Hamuj! Dziadzie! Hmm. Ładny taniec zrobiłem.
Hey.
A jak wam tam idzie?
Mm. Przejeżdżamy powoli.
Okej. U nas to zagrali.
So what, what is left?
Nie. Potem live.
I'll go A.
Dobra. Tu padło, został Dicker Max. Wiadomo gdzie i Arta.
Mm.
A u siebie... A, Dicker ma skądś strzelił.
Zypex.
Nie wiem skąd.
Zypex, dasz radę. Co on porobił?
To, to, to Dicker, dobra.
To akurat jego podjadę.
A ty tam u siebie nie wyspotowaliście?
No tutaj nie było. Podjeżdżam na górce, czy jej nie ma. No i tu jej nie ma. Czyli będzie gdzieś w krzakach na bazie.
Ale tam wjeżdżają.
Main.
Mostem ktoś wjechał od nas, czy nie?
M.
Aha.
No to uciekł gdzieś tą artą.
Wow, yellow. Last yellow.
A, dobra. Co gonić?
Wiem. Ja pojadę, poszukam sobie. No się też mi się wydaje, że ona tam jest.
Right.
O!
Nice.
No nie blokuj, dał nie jebany ty!
<laughs>
Kurwa, żeby zginął. Życzę mu tego.
Ale brzydko powiedziałeś.
Łamacz.
szesnaście H P!